Aby tradycji stało się zadość, Setup Tour 2022. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w odcinku takim dosyć specjalnym, wyjątkowym, a przynajmniej odcinku, który realizuję co roku od praktycznie roku 2015-2016, kiedy postanowiłem, że założę dla Was ten kanał. Jest to materiał dla mnie dosyć wyjątkowy, nie tylko ze względu na to, że chciałbym podzielić się z Wami moim takim malutkim biurem, takim studyjkiem domowym, w ramach którego pracuję, bo tak pracuję w domu, ale z drugiej strony, co raczej ważne, chciałbym poruszyć kilka spraw prywatnych, które nie zawsze poruszam na kanale, bo nie wypada w danym materiale, bo to nie będzie się za bardzo spinać z daną recenzją. Natomiast uważam, że nie ma nic ważniejszego przy tworzeniu kanału na YouTube niż bycie fair względem drugiego człowieka. Raz na jakiś czas, raz, dwa razy w roku mógłbym taki materiał przygotować, więc jeżeli ktoś z Was nie jest zainteresowany moimi wypocinami i sprawą prywatną, o której chciałbym Wam opowiedzieć trochę bliżej, opowiedzieć trochę o swoim życiu, to w razie czego na timeline pozostawiam moduł, w ramach którego sobie przełączycie i będziecie już mieli typowy setup tour, który co roku dla Was przygotowuję. Natomiast będę starać się mówić tak, żeby w razie czego, jeżeli ktoś nie ma możliwości obejrzenia tego materiału, mógł wysłuchać go w ramach YouTube Premium, w ramach podcastu i po prostu wysłuchania całego filmu. Podejrzewam, że on też jakiś za bardzo krótki nie jest, bo tematów jest sporo. Po pierwsze, dzisiejszy materiał, który postanowiłem przygotować dla Was, nie jest w żadnym stopniu elementem chwalenia się. Słuchajcie, jestem w takim wieku, mam 35 lat, że dla mnie chwalenie się elektroniką nie jest to jakikolwiek element do dumy bądź pozycjonowania swojej osoby w oczach innych. W moim wieku bardziej mógłbym się pochwalić tym, że mam kochających zdrowych rodziców, mam cudowną żonę, mam dwie wspaniałe córki, mam przyjaciela, na którym zawsze mogę polegać, czy po prostu dach nad głową i możliwość spełnienia realizacji swoich marzeń. To jest dla mnie powód do chwały oraz dumy. Na wszystko inne to teraz jest, za 2-3 lata może tego nie być, więc olać. Chciałbym w tym module prywatnym sporo powiedzieć na temat swojego życia prywatnego. Ja wiem, że te filmy u mnie na kanale wchodzą bardzo nierówno. Jeden film wyświetli się 100 tysięcy razy, drugi 300 tysięcy razy, a kolejne będą się wyświetlać po 40-50 tysięcy razy. No cóż, taki algorytm YouTube'a, już zdążyłem się do tego przyzwyczaić. Natomiast jeżeli chodzi o moją taką sferę prywatną, czasami bardzo rzadko, bardzo, bardzo rzadko, czytaj raz na 5000 komentarzy, zdarza się taki komentarz, że ja pewnie pochodzę z bogatego domu, ja jestem osobą zamożną, która wychowała się w bogatym domu i tatuś bananowego synka wspiera. U mnie to absolutnie tak nigdy nie działało, ja nie pochodzę z bogatego domu, wręcz powiedziałbym, że pochodzę z bardzo przeciętnej polskiej rodziny, pracującej. Tata pracuje od 40 lat, mama jest na rencie, więc to nie jest tak, że ja pochodzę z bogatego domu. Nawet nigdy nic w życiu nie dostałem. Wszystko, na co pracowałem przez ostatnie 16 lat od momentu zdania matury, czy tam potem jeszcze jak skończyłem studia, to pracowałem sam. Dlatego też chciałbym po prostu sprostować te niektóre, tak jak mówię, bardzo, bardzo rzadkie komentarze, ale żeby to było wszystko jasne i klarowne. Kolejny temat to fakt, że jeszcze 7 lat temu nie do końca wiązałem koniec z końcem. Może nie było tak, że brakowało mi do końca miesiąca i nie miałem możliwości opłacenia wówczas wynajmowanego mieszkania, natomiast na przełomie ostatnich 7 lat bardzo dużo się zmieniło w moim życiu. Wszystko to za sprawą, no rzecz jasna, YouTube'a oraz tej jakiejś niewielkiej rozpoznawalności w tej branży, którą zyskałem na przełomie ostatnich lat. Więc pamiętajcie proszę, że to, o czym dzisiaj będę Wam mówić, o tym całym setup tourze, to nie jest tak, że klasnąłem i wszystko się pojawiło. Zresztą sami zobaczcie, jak wyglądało moje biurko na przełomie ostatnich 7-8 lat, żebyście mieli jakieś takie wizualne wyobrażenie tego, jak to się zmieniało na przełomie lat. No właśnie, często ludzie widzą efekt końcowy, nie widzą tej pracy, tych setek, bez problemu mogę powiedzieć, setek nieprzespanych nocy, tych problemów finansowych, które jeszcze parę lat temu były. Często ludzie oceniają to poprzez pryzmat tego, że o, ma, już pewnie, z dnia na dzień zarobił. No niestety tak to nie działa, więc chciałbym, żebyście też byli tego świadomi. No i nie da się ukryć, że od dłuższego czasu, od 4 lat Green Cell, a od 3 lat, jeżeli chodzi o x-kom, jest to dwóch moich głównych partnerów, strategicznych partnerów kanału, którzy wspierają moją twórczość, dzięki którym mogę w głównej mierze skupiać się na swojej twórczości w sieci, przygotowywać dla Was systematycznie te 2-3 filmy w tygodniu. Jestem im niesamowicie wdzięczny. Ja wiem, że trafiają się czasami współpracę, natomiast ja też mocno selekcjonuję je. W sensie nigdy nie wchodziłem w współpracę, że ktoś mi wysyła briefa i ja mam recytować to, co zostało przygotowane przez producenta. Bardzo, ale to bardzo dużo takich współprac odmówiłem, ba nawet po już przygotowaniu materiału i z grzeczności wysłaniu do obejrzenia sobie przed publikacją, coś się firmie nie podobało i okej, jak każda osoba prowadząca działalność gospodarczą, przychodząca do pracy na etacie chce zarabiać ze swojej twórczości, ze swojej pasji, ze swojego hobby, natomiast są rzeczy, których nie jestem w stanie przekroczyć, dlatego też wiele, wiele razy po prostu zrezygnowałem i firmy, o których mówię, pozdrawiam serdecznie, są doskonale tego świadome. A zanim przejdziemy do faktycznego materiału, nieczęsto to robię, żeby nie powiedzieć bardzo rzadko, tym bardziej jeszcze w środku filmu. Bardzo chciałbym Was zachęcić, jeżeli oczywiście istnieje taka możliwość, do zasubskrybowania mojego kanału. Zostało już coś około 300 osób do wbicia tego kamienia milowego, jakim jest 250 tysięcy subskrybentów. Choć ja to wolę nazywać widzami, bo cyferki to cyferki, natomiast mi bardziej zależy na tym, żeby mieć te relacje z ludźmi. Czasami są pozytywne, czasami są negatywne, wiadomo, jesteśmy tylko ludźmi, ale jeżeli istnieje możliwość, będę bardzo, bardzo zobowiązany. A teraz przejdźmy do konkretów. Jeżeli chodzi o rok 2022, w moim malutkim studyjku, które kiedyś, uwaga, było jadalnią, w momencie, kiedy kupowaliśmy to mieszkanie, to była jadalnia, <laughs> więc to się mocno pozmieniało. Główne Miejsce takie do życia prywatnego mamy z dziewczynami na górze. Natomiast tutaj dół, kuchnia, tutaj to moja niewielka powierzchnia biurowa, łazienka i tam na górze wszystko się dzieje. Sprawia mi to frajdę i niektórzy zaraz mi mogą powiedzieć, że Bartek, przecież mógłbyś bez problemu wynająć sobie studio, jakieś mieszkanie, nie wiem, pewnie mógłbym zapłacić 2-3 tysiące złotych miesięcznie i dojeżdżać sobie do pracy gdzieś do jakiejś tam niewielkiej nieruchomości, w której mógłbym prowadzić działalność. Nie ma problemu. To nie chodzi o to, że ja żydzę, bo jeżeli oglądacie ten kanał, to wiecie, że ja nie jestem osobą, która kiedykolwiek żydziła, czy to na siebie, czy na widzów. Bardzo często ze swojej kieszeni przygotowuję comiesięczne, cykliczne konkursy, ponieważ chcę coś dać od siebie. Natomiast ja jestem osobą taką na przełomie ostatnich lat, która bardzo, bardzo się zmieniła. Nie powiem, że może to jest taka przemiana jak u Miśka Koterskiego. Gdzieś tak od 5-6 zmieniłem swoje podejście do relacji rodzinnych. W sensie jestem bardzo mocno związany z rodziną, w szczególności jeżeli chodzi o moją żonę i moje dziewczynę. Dlatego wolę mimo wszystko, jeżeli jest możliwość na ten moment jeszcze pracować z domu, być może będzie to ostatni rok, w którym znajduję się tutaj, ponieważ no, Blanka dorasta, niedługo 6 miesięcy skończy i czasami bywa różnie. No dobrze, zatem co się zmieniło? Na pewno została dodana półeczka na jakieś tam akcesoria, z których najczęściej korzystam. Półeczkę dostałem od mojej teściowej, za co bardzo dziękuję mamo i serdecznie Cię całuję i pozdrawiam. Natomiast jeżeli chodzi o półeczkę na kółeczkach, w której półeczka na kółeczkach, jak to słodko brzmi, znajdują się głównie smartfony, które przychodzą do mnie na testy od różnych producentów. Niestety nie jestem w stanie recenzować ich wszystkich, bo gdybym miał recenzować je wszystkie, to bym musiał tylko mówić o smartfonach, o niczym innym, a chyba nie o to chodzi, żeby ten kanał był tylko i wyłącznie kanałem smartfonowym. Kolejny temat, o którym za bardzo się już nie chcę skupiać, to całe oświetlenie w mieszkaniu. Jest to oświetlenie w Philips Hue, czy to za telewizorem na dole, czy to za telewizorem na górze, czy to jeżeli chodzi o te lampki, które są nade mną. Tak samo nie chcę się powtarzać na temat kamer do monitoringu mieszkania, o tym też już parę lat temu mówiłem, więc nie ma sensu co powtarzać. Natomiast jeżeli chodzi o moje takie miejsce do rozrywki, do takiego odpoczynku, z którego naprawdę ostatnio korzystam bardzo, bardzo mało, jest to 65-calowy w dalszym ciągu telewizor od Samsunga serii Q60, jest to ta wersja tańsza. Ja wiem, że w zeszłym roku mówiłem, że wymienię sobie go na OLEDa od Sony A80J, A90J było dla mnie za drogie i bardzo chciałem, natomiast no tutaj też te wydatki trochę poszły na zmianę komputera, a jeżeli mam do wyboru, będzie mi przynosić jakieś źródło dochodów, a coś, co będzie traktowane tylko i wyłącznie jako element rozrywki, postanowiłem, że jeszcze chwilę z tym telewizorem zostanę. Pod telewizor jest podłączony i tutaj akurat nowość, soundbar od Sonos Beam 2. Ja już przygotowałem materiał na jego temat. Po materiale odesłałem testowany egzemplarz i kupiłem swój prywatny. Mi ten soundbar bardzo się spodobał ze względu na rozmiar, jest niewielki, ze względu na świetny dźwięk, no i ze względu na design, który mi po prostu odpowiada. Bardzo fajny soundbar, jeżeli ktoś jest zainteresowany, gorąco, gorąco polecam. Sam prywatnie korzystam, kupiłem.
Okejka. Konsole są trzy, dokładnie cztery. Jedna na górze, Xbox Series S jest podłączony pod telewizor w salonie. On na początku miał pójść do pokoju dziewczyn, ale doszliśmy z żoną do wniosku, że nie ma sensu co pchać elektroniki do pokoju dzieciaków, więc Series S jest podłączony pod ten większy 82-calowy telewizor. Na dole PlayStation 5 niezmiennie, Xbox Series X oraz zmieniony jakiś czas temu już przygotowałem recenzję na temat Nintendo Switch OLED. Mało gram ostatnio, żeby nie powiedzieć bardzo, bardzo mało, choć jeżeli miałbym wybrać taką jedną konsolę, na której grałem najwięcej, bezapelacyjnie Switch łamany na Switch OLED, no to jest konsolka, z której korzystam najczęściej. Przechodząc płynnie do biurka. Tutaj zmiany są dosyć spore. Po pierwsze, zmieniło się biurko. Po 4 latach wysłużonego biurka z Ikei za 160 zł postanowiłem, że trochę zainwestuję i kupiłem, nie pamiętam ile kosztowało, 2-2,5 tysiąca złotych. Jest to biurko elektryczne od 50-60 cm do 1,20 m, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebym mógł pracować sobie na stojąco, a nie tylko i wyłącznie siedzieć. Motion Desk to nie jest żadna współpraca, ja to biurko kupiłem. Z biureczka jestem zadowolony, natomiast czas oczekiwania na to biurko był chory, mimo iż na stronie pokazywało 48 godzin, ja dostałem to biurko grubo po ponad tygodniu, więc z wysyłką różnie bywa, jeżeli chodzi o Motion Desk. Poza tym jest bardzo spoko, blat w dalszym ciągu ten sam, 60 na 120, w razie czego mam jeszcze tam możliwość dołożenia paru centymetrów, więc z czasem zmienię sobie blat i tyle. Udźwig do 120 kg. Kolejny temat, jeżeli chodzi o urządzenie, jak dobrze wiecie, pozbyłem się komputera, w sensie jestem w trakcie pozbywania się komputera stacjonarnego. Mój główny komputer jest to MacBook Pro 16-calowy z procesorem M1 Max, 10 rdzeni, 32 rdzenie graficzne, 64 GB RAM. Tak jak mówiłem, jest to ta wersja wymaksowana oraz monitor główny, do którego podłączam, jeżeli pracuję stacjonarnie, jest to Apple Pro Display XDR. Po obu stronach, z racji tego, że XDR nie ma głośników, a nawet jeżeli by były, one by, podejrzewam, że nie były jakieś rewelacyjne. Mam dwa HomePody w wersji Space Gray, tak zmieniłem, żeby to jakoś kolorystycznie odpowiadało. Dwa HomePody mini, które są podłączone w tryb stereo. Sam temat HomePodów jest taki element dosyć kontrowersyjny, ponieważ to jest czwarty i piąty HomePod u mnie w domu. Mam jeszcze jednego HomePoda w kuchni, jednego w salonie, w sypialni i dużego HomePoda w salonie. Z racji tego, że MacBook jest tylko w wersji 1 TB, mam dwa dyski od Samsunga T5, dodatkowo 2 TB w Time Capsule od Apple'a, stojak Satechi, tak się chyba wymawia, Satechi pod MacBooka, klawiatura Keychron. Pytacie mnie, dlaczego nie korzystam z Logitecha MX Key Mini. To nie jest tak, że mi się przestał podobać, on jest w dalszym ciągu, natomiast miałem i mam w dalszym ciągu problem z podłączeniem tego urządzenia pod MacBooka z procesorem M1 Max. Gładzik od Apple, często pytacie, czy ja po prostu tak korzystam, czy to jest tylko element jakiś wizualny. Bardzo dużo korzystam podczas montażu, tak wyrobiłem sobie workflow, że nie umiem korzystać inaczej. Jest gładzik, jest klawiatura, jest myszka, no i niezmiennie myszka MX Master 3. Jeżeli chodzi o biurko, chyba byłoby to wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o słuchawki, główne słuchawki, na których montuję, jest to AirPods Max, mam AirPodsy Pro oraz jako trzecie dodatkowe Nothing Ear One, które również bardzo, bardzo lubię. Jeżeli chodzi o takie mobilne korzystanie z komputera, no to ten komputer w razie czego no podczas montażu jest brany. Jednak wymieniłem iPada 11-calowego z procesorem M1 na 12.9 z LTE łamane na 5G. I powiem Wam tak, że z perspektywy ostatnich tygodni, kiedy sprzedałem MacBooka Pro M1, no przekonałem się trochę do tego urządzenia. Oczywiście to nie jest tak, że zrobię na nim wszystko, ale te najważniejsze rzeczy, tak jak właśnie wystawianie faktur, czy korespondencja mailowa, czy surfowanie po stronach internetowych, czy obejrzenie sobie filmu. Jak najbardziej myślę, że iPad Pro z M1, ten 13-calowy, w wielu przypadkach osobom jest w stanie zastąpić komputer. Tutaj na dole jest jeszcze Roborock od Xiaomi, ale no to już jest taki temat bardziej osobno na smart home, ale o tym zresztą już też swojego czasu film robiłem. Natomiast jako nowość jest jeszcze plecak Peak Design Everyday 20L wersja druga. Bardzo fajny plecaczek, jest to taki plecak bardziej przygotowany dla fotografów, natomiast dla osób, które nagrywają, no i które po prostu korzystają z kamer też, jest to też również bardzo ciekawy element. Ja z tego plecaka jestem bardzo zadowolony, jednak zaznaczam, no to nie jest tani plecak. Łóżko, kanapa w dalszym ciągu niezmienna. Często osoby mówią, że to jest mój salon. Słuchajcie, tak jak mówiłem, tutaj była kiedyś jadalnia, to nie jest żaden salon. Cała powierzchnia mieszkaniowa prywatna jest na górze, więc salon to salon, a to jest po prostu tylko moje miejsce do pracy, taki mój kawałek na ziemi, w którym funkcjonuję, w którym dla Was przygotowuję filmy. Obok łóżeczka mamy jeszcze półki i jakieś różne gadżety, które udało mi się zebrać wraz z jakąś tam niewielką kolekcją gier fizycznych na Xboxa, na Playaka oraz na Switcha, choć tak jak już niejednokrotnie Wam mówiłem, na przełomie ostatnich lat przełamałem się i byłem w stanie przejść na wersję cyfrowej. Nie da się ukryć, że tych gier w wersji cyfrowej na ten moment mam znacznie więcej niż kiedyś. No i na koniec jeszcze taki element, co się dzieje pod schodami. Ja już nawet Wam tego nie będę pokazywać, ale pod schodami, za łóżkiem są wszystkie szafy, praktycznie od samego dołu do samej góry. Są to szafy, w którym znajdują się te wszystkie pudełka z całej elektroniki, więc no, gdzieś trzeba było to upchnąć, bo w razie gwarancji, bo w razie sprzedaży z perspektywy najbliższych lat, no to też wartość urządzenia wzrasta, więc w dalszym ciągu te wszystkie kartony z telewizorów, no z telewizorów to się nie zmieściły, ale z konsol, z elektroniki użytkowej jak najbardziej pod schodami się znajdują. No i wiadomo, jeszcze muszę dodać, że moimi głównymi telefonami, z których korzystam na co dzień, jest iPhone 13 Pro, o czym już doskonale wiecie, oraz Pixel numer 6 mniejszy.
Świetny smartfon, naprawdę ja jestem fanem czystego Androida, bardzo jestem z Pixela zadowolony, chwilami nawet bardziej może niż z iPhone'a, mimo posiadania tego całego ekosystemu Apple'a. No to chyba byłoby to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, no ale na koniec, słuchajcie, jeżeli jest już taka okazja, to może chciałbym zapytać kogoś z Was, być może ktoś będzie zainteresowany skorzystaniem z mojej propozycji sprzedażowej, jeżeli chodzi o iMac'a Pro. Ja, jeżeli ktoś jest zainteresowany, w opisie dodaję maila do siebie, nieantyfan@gmail.com. W razie czego możecie się ze mną skontaktować, jeżeli będziecie chcieli więcej zdjęć, jeżeli chcielibyście ponegocjować jakoś nie dużo cenę, to jak najbardziej piszcie. Mam na sprzedaż iMac'a Pro, jest to iMac trochę rozbudowany z ośmiordzeniowym procesorem Intel Xeon, ze 128 GB RAM, z kartą Radeon Pro Vega, ekran 5K, fantastyczne głośniki. Tak jak mówię, technicznie, wizualnie jest to sztos, urządzenie jest już po okresie gwarancyjnym, natomiast ja tutaj absolutnie ręczę i gwarantuję, że jeżeli cokolwiek będzie się z tym iMaciem działo, to mogę dać, nie wiem, gwarancję 6-miesięczną, taką od siebie i jeżeli cokolwiek się stanie, to jak najbardziej zwrócę pieniądze za to urządzenie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, te iMaki zaczynają się na Allegro używane od kwoty około 15 tysięcy złotych z 32 GB RAM. Ja mam 128 GB i myślę, że bez problemu za dyszkę mógłbym to urządzenie sprzedać. Oczywiście pudełko, folię, wszystkie naklejki i tak dalej, okablowanie również w ramach tego ode mnie dostajecie. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja wiem, że może nie jest to jakieś nie wiadomo jak wybitne studio profesjonalne, bo jest to zrobione mimo wszystko w warunkach domowych i ja wiem, że mógłbym sporo jeszcze w to pomieszczenie zainwestować. Ja wiem, że mógłbym wydać 100, 150 czy 200 tysięcy złotych, ale nie wiem, czy potrzebuję wydawać jeszcze dodatkowych pieniędzy. Poza tym wychodzę z założenia jako osoba, która tam 11-12 lat temu skończyła ekonomię, mimo wszystko lepiej mieć odłożone pieniądze, niż tak na przykład wypompować się ze 150 czy 200 tysięcy złotych na jakieś tam moje zachciewajki. No, chyba byłoby to tyle. Moi drodzy, bardzo, ale to bardzo dziękuję. Podejrzewam, że film będzie długi. Dziękuję serdecznie Ci, moja droga, mój drogi, za dotrwanie do końca tego materiału. Jeżeli film się okazał dla Was pomocny, jeżeli lubicie takie od czasu do czasu wypocinki w formie takiego pseudo-vloga oraz poruszania poszczególnych spraw prywatnych, to dajcie proszę znać w komentarzach. Ja z przyjemnością wszystkie komentarze przeczytam, na pewno na część z nich odpowiem. A tymczasem miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. Pozdrawiam serdecznie. See ya.